Ależ się dzisiaj będzie działo, słuchajcie, witam Was we vlogu takim housemartowym, gdzie pokażę Wam no jeden z takich typowych dni, jak mój wygląda. Jestem w Grądach Szlacheckich i dzisiaj będziemy montowali kuchnię w domu Mezzanine pięćdziesiąt, także pokażę Wam montaż, jak wygląda, fronty, sprzęty, blaty. Dzisiaj przyjeżdża również balia, więc pokażę Wam dzisiaj te dwie sprawy. No i pokażę Wam ten dom w ogóle, co się zmieniło, jak on wygląda. Także no, ciekawy odcinek przed nami. Zanim jednak zaczniemy wielkie przygotowania i wielkie prace tutaj na grądach, słuchajcie, no to konieczny i obowiązkowy jest spacer z Rysiem, tak zwany patrol tutaj grądowy. No i z Rysiem sobie patrolujemy tutaj, słuchajcie, okolice na grądach. I Rysio zadowolony, czerpie z tego wielką przyjemność. Jakie widoczki takie, no? Elegancko, co? No i zaczyna się dziać. Przyjechali panowie od bali, balia już stoi na podjeździe. Przyjechali panowie również od kuchni. I zobaczcie, tak przyjeżdża kuchnia. Ona już jest w pewnych elementach. Wszystko jest zabezpieczone ładnie folią, żeby się w transporcie to po prostu nie uszkodziło. A kuchnia będzie w tym projekcie tutaj. Jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie. Kuchnię już w zasadzie wypakowali panowie z samochodu. Teraz zaczynamy, że tak powiem, ją powolutku montować. Wyszło pewne wyzwanie, mianowicie polegające na tym, że trzeba będzie jeden po prostu kranik przesunąć. Zaraz będziemy wiedzieli, czy, czy tutaj nam się to uda od razu na miejscu zrobić, czy trzeba będzie jechać do sklepu i kupić sobie odpowiednie kolanko. I zaraz zaczynamy, słuchajcie, rozładunek bali. Balię posadowimy tutaj w tym miejscu. Już zrobiliśmy specjalne tutaj płyty, utwardzony jest ten teren. I tutaj w tym miejscu będzie balia. I jak sobie będziecie w tej bali siedzieć, słuchajcie, to będziecie mieli przepiękny widok tutaj na to piękne pole, zboże, las, a w okolicy będziecie słyszeć tylko śpiew ptaków. Jedziemy dalej z tematem. Mebelki odjeżdżają i wjeżdża zaraz balia. No ale takie manewrowanie na pewno nie jest łatwe, dlatego często Wam mówię, że na czas budowy to tutaj finalnie często nie musicie robić tych ogrodzeń, bo samochody, zobaczcie, wjeżdżają, wyjeżdżają, ale że to nasza działeczka, no to zrobiliśmy od razu ten wjazd. To od czego zaczynamy? Od zdjęcia tych pasów.
Tak, pasy.
To jest przykrywa, prawda, do bali, żeby nam woda się nie wychładzała. No i schodki, słuchajcie, bez nich no dałoby radę pewnie, tak, ale po co? Po co się męczyć, jak można mieć takie fajne schodki pomalowane, zaimpregnowane elegancko.
No i jak Wam się podoba? Zobaczcie. Balia, polska bania. Pięknie to jest oznaczone. I mamy, słuchajcie, włączenie, wyłączenie, masażyk, natężenie. Tutaj mamy lampeczkę, dyszę, słuchajcie. Napełniamy wodą i korzystamy z pięknej pogody i słoneczka. No i tak wygląda, słuchajcie, balia, kiedy jest już zamontowana, stoi przed domem i pięknie się, słuchajcie, prezentuje. Także mamy już nasz piękny dom Mezzanine pięćdziesiąt, piękny taras, garaż, piękną trawę, no i dopieszczenie, dopełnienie tej działki, słuchajcie, cudowna balia. Ważne to jest, że piec jest tutaj zintegrowany, wbudowany w balię. Co dzięki temu zyskujemy, słuchajcie? Zyskujemy to, że ten piec nam po prostu tutaj nie wystaje. Jeżeli korzystamy z tego domu, mamy dzieci, a ten, kto ma dzieci, to chyba nawet nie muszę tego przykładu podawać, to wie, że wszystkie takie gorące, wystające elementy u dorosłych budzą niepokój. Więc co robimy? Po prostu piec jest zintegrowany tutaj w środku w bali. Jest y, oczywiście o wiele mniejsze ryzyko oparzenia się. Y, natomiast kiedy piec jest zintegrowany, to wytwarza nam się tutaj takie siedzisko, ale trzeba bardzo uważać, ponieważ stąd wypływa nam gorąca woda, bo to jest grawitacyjne takie grzanie tego pieca. Tu nam wpływa zimna woda, ogrzewa się w tym piecu i wypływa nam tędy gorąca woda. Więc siadając na tym siedzisku, warto uważać na to miejsce, bo stąd naprawdę bardzo gorąca woda wypływa. Komin, słuchajcie, piękny, błyszczący, nowy jest, folia zdjęta. Tutaj oczywiście jest zawór, którym spuszczamy wodę z bali. Możemy też zrobić tak zwaną studnię chłonną i od razu tą wodę do gruntu naszej naturze po prostu to, co zabraliśmy, to oddajemy. Kliknijcie łapeczkę w górę, jeżeli Wam się ona podoba. A teraz przechodzimy do montażu, słuchajcie, kuchni, zabudowy meblowej. Mamy tutaj taką dużą szafę, którą też będziemy e, montowali, a mianowicie tutaj w wiatrołapie. Ona będzie stała i częściowo tutaj będzie e, montowana. I żeby mieć dostęp do tego gniazdka, to się tutaj dogadałem z panami z Meble Serwis, że wytniemy po prostu miejsce w szafie. No i tutaj już jest sprzęt kuchenny rozstawiony. Montaż mamy w trakcie, słuchajcie, już tutaj część szafeczek jest na górze e, przykręcona, przywieszona. Tak jak przy budowie domu, tak i przy budowie kuchni plany są bardzo ważne. Zobaczcie, tutaj są przylepione te plany, żeby było wiadomo co, gdzie i idzie po prostu. E, tutaj jest oczywiście wizualizacja, jak ta kuchnia będzie wyglądała, ta zabudowa meblowa. Tutaj pewnie się domyślacie, że lodówka z zamrażarką, ale oczywiście tutaj mamy wszystko elegancko rozpisane. Ryszard, jak Ci się podoba ta kuchnia? Fajna?
Fajna. Słuchajcie, no dzieje się, dzieje się na Grądach. Przygotowania pełną parą do wielkiego dnia otwartego. siódmego czerwca, słuchajcie, godzina czternasta, bo na dwunastą już mamy komplet. Już się nie zapiszecie na godzinę dwunastą. Możecie się zapisać na godzinę czternastą i zapraszam serdecznie, żebyście to zrobili teraz. Dokładnie teraz, jak słuchacie tego, co do Was mówię, wejdźcie na naszą stronę internetową howsmart kropka p l, zakładka pokazy i teraz zróbcie to, kliknijcie, zapiszcie się tu, wyświetla Wam się adres naszej strony, bo to jest ostatnia dosłownie chwila, żeby jeszcze na godzinę czternastą się zapisać. A co będzie na dniach otwartych, słuchajcie? Pięć domów wykończonych pod klucz. Do zobaczenia, balia, sauna, będą architekci, specjaliści kredytowi, specjaliści od ogrzewania, producenci kuchni. No, można jednym tchem wymieniać. Naprawdę będzie dużo osób, dużo się będzie działo i to jedyne takie wydarzenie, słuchajcie, w roku w Polsce, gdzie możecie przyjechać do nas, zobaczyć pięć prawdziwych domów w ich naturalnym środowisku, a nie tam w jakiejś fabryce, tylko tu naprawdę, gdzie dzieje się na Grądach po prostu życie. No i mamy to, słuchajcie, balia już stoi, jak widzicie, dom stoi, a teraz chodźcie, pokażę Wam, jak wyszła ta kuchnia. Ale zanim jeszcze zobaczycie tą kuchnię, to zobaczcie, słuchajcie, tą szafę, bo tu jest ta wnęka, o której tak wiele razy mówiłem. I mówiłem też, że w tej wnęce mieści się naprawdę duża szafa. No to skoro mieści się duża szafa, no to zobaczcie, jak ona się prezentuje. Pyk. Proszę bardzo, następująco. Jest bardzo dużo miejsca. Tutaj nawet możemy y, zmieścić odkurzacz stojący. Tutaj się zmieści. Półka na buty, na jakieś inne e, przydatne rzeczy. Pałąk, żeby powiesić kurtki, szafki, szafeczki. No sporo tego miejsca tutaj jest. Pokażę Wam, jak wyszła ta kuchnia. Także ona tak się prezentuje już na gotowo. To znaczy prawie na gotowo, bo jeszcze tutaj płytki położymy oczywiście między meblami, więc będzie ona jeszcze ładniej wyglądała, ale już teraz uważam, że jest bardzo fajna. Zwróćcie uwagę. Lodówka, zamrażarka. Wszystkie sprzęty są od razu pomontowane. Proszę uprzejmie, możecie zobaczyć, jak wygląda sobie taka lodóweczka. Płyta indukcyjna, czteropalnikowa. Mamy również piekarnik, jest również, zobaczcie, zmywareczka. Mamy tutaj również pralkę, no bo tutaj łazienka jest kompaktowych rozmiarów. Jest tutaj wanna, na tym nam zależało. Jest, deseczka się opuszcza. Jest tutaj ubikacja, jest taka dostawka prysznicowa, jest umywalka, jest okno, jest boiler. No i pewnie by się zmieściła tutaj pralka jakaś ładowana od góry. Tutaj muszę wymienić tą uchwycik. No byłoby to takie wszystko tutaj na wcisk. Dlatego zadecydowaliśmy, że ej, w wielu nowoczesnych mieszkaniach pralkę robi się w, właśnie w tej strefie aneksów kuchennych, więc i my tutaj również tą praleczkę zrobiliśmy. Tutaj mamy taką szufladę jeżdżącą, takie cargo.
I zobaczcie, tu jest to wszystko, to są szafki. Zobaczcie, to wszystko to są szafki. Na dole, na górze. Zobaczcie, ile tu jest miejsca do przechowywania. Ja jestem ciekaw, czy ktoś to policzy. Tutaj mamy pochłaniacz. I tutaj mamy kolejną szafkę. I tu jeszcze mamy dwie szafki. Także no naprawdę tego miejsca jest full. Już nawet nie mówię tutaj o tych szufladach. Jak na kompaktowy dom, słuchajcie, to ciężko mi będzie <laughs> znaleźć osobę, która stwierdzi, że to jest za mała kuchnia. I słuchajcie, co ważne, ta kuchnia, którą tutaj widzicie, łącznie z tymi wszystkimi sprzętami A G D, e, z pralką, zmywarką, piekarnikiem, płytą indukcyjną, lodówką, e, pochłaniaczem i tak dalej, i tak dalej, to wszystko jest na naszej stronie wycenione w zakładce akcesoria. Wchodzicie, klikacie i macie dokładnie to, co na załączonym obrazku. My tutaj wybraliśmy takie fronty beżowe, ciemne. Planujemy tutaj jakieś mebelki też powstawiać, żeby po prostu Wam pokazać, jak ten dom Mezanin pięćdziesiąt może wyglądać już całkowicie pod klucz, łącznie nawet z mebelkami. Wielcy miłośnicy kompaktowych domów, bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście aż do tego momentu filmu. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, poproszę, kliknijcie dzwoneczek. Naprawdę zrobi mi się bardzo miło i dostanę jeszcze więcej powera do tego, żeby nagrywać dla Was e, filmy i pokazywać Wam, jak budujemy piękne, kompaktowe domy. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Widzę się z Wami siódmego czerwca na godzinę czternastą, druga tura, pierwsza tura dwunasta. Miejsca są już full zajęte, także zapisujcie się, zostały ostatnie wolne miejsca. A ja Was serdecznie pozdrawiam z Grądów Szlacheckich. Trzymajcie się, cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.